Mieszkam w Osace w Japonii i często jeżdżę rano metrem do pracy. Pewnego dnia, kiedy czekałem na pociąg, zauważyłem bezdomnego w kącie stacji. Mamrotał do siebie, kiedy ktoś koło niego przechodził. Trzymał kubek i żebrał. Gruba kobieta minęła bezdomnego. Bezdomny powiedział: świnia. Wow, pomyślałem. Bezdomny obraża ludzi i ciągle liczy, że ktoś da mu pieniądze. Później minął go wysoki biznesmen. Żebrak powiedział: człowiek. Człowiek? Nie mogę się z tym nie zgodzić. Mężczyzna, który przeszedł bez wątpienia, był człowiekiem. Następnego dnia dotarłem na stację wcześniej niż zwykle i miałem trochę wolnego czasu. Postanowiłem stanąć bliżej bezdomnego i posłuchać jego dziwnego mamrotania. Chudy, zmizerniały człowiek minął żebraka. Wymamrotał on. Krowa. Krowa? Zbyt chudy jak na krowę. Jak dla mnie bardziej indyk albo kurczak. Minutę później gruby facet przeszedł obok mojego obiektu zainteresowań. Powiedział on: ziemniak. Ziemniak? Myślałem, że na grubych ludzi mówi świnia. Tego dnia w pracy nie mogłem przestać myśleć o bezdomnym. Starałem się rozgryźć jego zachowanie. Chciałem odnaleźć jakąś logikę w jego mamrotaniu. Może ma jakąś nadprzyrodzoną zdolność, pomyślałem. W Japonii wielu ludzi wierzy w reinkarnację. Gość może potrafi rozpoznać, kim byli w poprzednim życiu, czy coś w tym stylu. Obserwowałem bezdomnego jeszcze wiele razy i moja teoria wydawała mi się na prawdziwą. Często słyszałem, jak nazywał ludzi królikiem, cebulą, ziemniakiem, a nawet owcą. W końcu nie wytrzymałem. Moja ciekawość wzięła górę. Podszedłem do niego, spojrzał na mnie i powiedział: chleb. Wrzuciłem do jego kubka kilka monet i zapytałem, czy ma jakąś nadprzyrodzoną zdolność odnośnie tego mamrotania. Bezdomny uśmiechnął się i powiedział: tak, w rzeczy samej posiadam taką zdolność. Odkryłem to w sobie kilka lat temu, ale to nie jest raczej coś, czego mogłeś się spodziewać. Nie potrafię przewidzieć przyszłości ani czytać w myślach. Spytałem więc prędko: jaką więc posiadasz umiejętność? Po prostu potrafię rozpoznać, jaka była ostatnia rzecz, którą dana osoba zjadła, odpowiedział bezdomny.
Uśmiechnąłem się, ponieważ zdałem sobie sprawę, że miał rację. Powiedział chleb, a ostatnią rzeczą, jaką jadłem tego dnia, był przypieczony chleb. Odszedłem, kiwając głową z niedowierzaniem. Ze wszystkich nadprzyrodzonych umiejętności ta musi być najbardziej bezużyteczna. Ale w tym momencie dotarło do mnie i przeraziło mnie coś innego. Chyba już się powoli domyślasz, o co mi chodzi, prawda?